Dawno, dawno temu była sobie piękna królewna. Królewna czekała w smoczym zamczysku w najwyższej komnacie, w najwyższej wieży. Czekała na pierwszy pocałunek miłości. I zapada taka niezręczna cisza, co nie? Mogę tu zamieszkać? Proszę. A rano zrobię jajecznicę. Wy. Królewna będzie tam, gdzie schody w najwyższej komnacie, w najwyższej wieży. Otóż pierwsze to nasze spotkanie. Czyż nie winno być chwilą cudowną, tętniącą emocją? Cie, Ty to sobie dokładnie zaplanowałaś, co? Pobierzmy się dzisiaj, nim zajdzie słońce. Tego umowa nie obejmowała. Może małym druczkiem? Zebraliśmy się tu dziś, by uczcić związek, proszę ja was, naszego nowego e, króla. E, powiedzieć, nie powiedzieć. Powiem! Tak, to ja. Czekam na cnego rycerza, który zwróci mi wolność. O, no, bardzo fajnie. Będę ci gotował różne przysmaki. Zupę z ropuch, żabi tatar, co chcesz. Bardzo chętnie. A, to ja zaczynam rozumieć, co to się graje. Ja posłuchaj, zwolnimy trochę i zaczniemy od nowa. Pomalutku. To co, idziemy? Jeszcze tyle do zrobienia. Pieczysty tort, goście, muzykanci, kapitanie, spęczno jak jakich gości. O, tu jest pięknie, cudownie. Powinieneś wziąć na ręce i zjechać po złotej linie prosto na grzbiet swego walecznego rumaka. No to jesteśmy, królewna. To się nazywa wejście! Dziękuję! Bardzo dziękuję! Zostaję do środy! Taka imprezka! A <grywia> bracie, bracie, daj jej trochę ciepła i już! Ja... Ja Cię kocham. Serio? Serio, serio? Ja ciebie też. Jestem razem! Ty to nastochej! Potem żyli długo i było im zielono. Koniec.